Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami następnego dnia. Słuchajcie, jest piątek, jest godzina 9, nie, co ja gadam, 10:39 i ja właśnie wyszłam z domu. Słuchajcie, widzieliście, dekoracja Halloween jeszcze stała. Mieliśmy wczoraj to schować, ale stwierdziliśmy, że zaryzykujemy naszego szczęścia i zobaczymy, czy tym razem nam ktoś to ukradnie, czy nie. No jak widać, nie ukradli. Ja, słuchajcie, wstałam dość wcześnie, bo o 7:30, dlatego też teraz, pomimo tego, że jest 10:40, mogę Wam zakomunikować, że dzisiaj półtora godziny na bieżni już jest zaliczone. Pół godziny bieg, godzina marszu, także półtora godziny, sporo kilometrów i sporo spalonych kalorii. Także mega się cieszę, potem oczywiście się umyłam. I teraz gdzie idę? Idę nie do Ciucholandów tym razem, ale w tamtą stronę, ponieważ dostałam właśnie wiadomość, że dwie moje paczki zostały dostarczone do paczkomatu. Także idę do paczkomatu. Przejdę się, ponieważ zawsze zamawiam tam, bo wiecie, jaka jest u nas różnica z Vinted. Jak na przykład zamawiam do paczkomatu, to przesyłka jest 2,29, a jak zamawiam do domu, to jest minimum 3,50. Także wiecie, to się tak wydaje, funt, funt 50 tu, funt 52, to już jest 3 funty i darmowa kawa. I tak właśnie w tym przypadku mam dwie przesyłki, także 3 funty jakby zaoszczędziłam. A na co zaoszczędziłam? No tak, na kawę. I stwierdziłam, że dzisiaj sobie pójdę do Pret a Manger, jak to się wypowiada, jakoś tak, ponieważ ostatnio piłam tam kawę wieki, wieki temu, a mam ochotę na jakąś inną. Wczoraj miałam w Greggsie i na początku myślałam rano, że wstąpię do Maka po drodze właśnie po kawę, ale potem mówię nie, szafki właśnie, z których odbieram przesyłki, są w Pret a Manger, także sobie wezmę. Szczególnie, że widziałam, że mają nową kawę Salted Caramel Latte. Także wezmę sobie takie latte. Jest bardzo ciekawe, jak smakuje. Coś po prostu innego. I fajnie, że dwie paczki mi naraz przyszły. Dwa razy maseczki i chyba, jak się nie mylę, sukienka na Halloween, na święta. A o sukience na święta opowiem Wam, jak będę w domu. Zobaczcie tu, proszę, zbliżający się okres. Zostało tydzień i w takim okropnym miejscu mi to wyszło. No ale nic nie poradzę, jest co jest. Nie będę się malować tylko dlatego, że jedna niedoskonałość mi wyszła. Życie każdy ma, więc myślę, że nie będę ludzi straszyć. A dzisiaj co jest? 1 listopada, u nas dzień szczęśliwy. Wiem, że w Polsce jest to dzień zmarłych i chodzenie na groby i tak dalej. I czytałam w ogóle na Facebooku, że dzisiaj nie powinno się uśmiechać, że dzisiaj jest dzień zadumy, przemyśleń i tak dalej. No ja tego nie czuję, nie będę robić dzisiaj hipokryty. Nie ma tu takiej atmosfery też. Może gdybym była w Polsce i widziałabym te znicze i tak dalej, to inaczej, ale no tak nie ma po prostu. No i też wiadomo, dla nas, jako że dzisiaj są Andre urodziny, to też jest troszeczkę inny dzień, bardziej radosny. Andre jeszcze śpi.
Narysowałam, wypisałam mu kartkę od Bustera i postawiłam mu, jak się obudzi, to zobaczy. Ode mnie nie ma nic. Zabieram go do kina na darmowe prawie że bilety. Mówiłam wam we wczorajszym vlogu bodajże. Także jest jak jest. Nie mam kasy, po prostu. Zresztą sam Andre powiedział, że wspieram go przez rok czasu, także to jest dla niego największy prezent. Mama Andre do mnie pisała, bo tak jak wam mówiłam, mamy stolik na 5:30 przed kinem, ale że chciałabym mu coś małego po prostu dać. Bo nie wiem, czy wam wspominałam, ale ogólnie jej prezent urodzinowy to było opłacenie ubezpieczenia na auta na cały rok. Ale wiadomo, że w dzień urodzin chciałaby coś swojemu synowi podarować. I dogadałyśmy się, że dam mu voucher do Next, bo jednak Andra potrzebuje jakiejś bluzy, czy tam jakiejś spodni, to sobie kupi to, co potrzebuje. No i tyle, słuchajcie, ja jak wrócę, wczoraj wysprzątałam, także dzisiaj mam tylko kilka rzeczy w zlewie z wczorajszego obiadu. Nawet nie wiem, czy będę je dzisiaj zmywać, czy poczekam, aż się uzbiera i zrobię to później, ale myślę, że jak wrócę, będę miała jeszcze kawę, bo tutaj, wiecie, ten dystans między domem a kawą jest bardzo mały. Został mi może 2 minutki i będę tam. To biorę się za książkę. Nie doszłam wczoraj do połowy, ale myślę, że spokojnie ją dzisiaj skończę, bo tak jak mówię, do końca dnia mam wolne, dopiero później jak będziemy wychodzić z Andre. Nie szykuję się specjalnie, będę ubrana w to, co jestem, żeby mi po prostu było wygodnie w kinie. Mam tą bluzę z Miss City długą, ona jest mega ciepła, nie potrzeba na nią kurtki, szczególnie właśnie jak się idzie. Jak będę szła do kina, to pewnie wezmę kurtkę jeansową, żeby na moje nogi dać, bo mam leginsy, a mi często w kinie jest zimno, także taki jest plan. A do momentu, jak Andrew wstanie, będę czytać. Jak on wstanie, to dzisiaj on decyduje, czy chce gdzieś jechać, czy nie. Myślałam może, że jak wstanie o normalnej godzinie, to żebyśmy pojechali do Matelana i może od Bustera kupiłabym mu też jakąś bluzę, bo on tam lubi ciuchy. No ale jak wstanie, to zobaczymy. Ja kończę, słuchajcie, nakładam słuchawki, słucham sobie po raz setny The Voice Battle. This is a Man's World. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, zobaczcie sobie u mnie albo tutaj w socialach na YouTubie, na tej karcie jakiejś tam, co się posty daje, ja się na tym nie znam. Rzadko tam coś udostępniam, ale po prostu ten występ. Myślę, że wczoraj, nie kłamiąc was, z 20 razy przesłuchałam i za każdym razem miałam ciary, także włączę sobie jeszcze teraz, biorę kawę i odbieram przesyłki i pokażę wam w domu, co kupiłam i dlaczego. Także do później.
No i dobra, słuchajcie, jestem z tej strony z kawą z Pret Manger. Miałam przygodę taką, że pan, poprosiłam o kawę. Właśnie salted caramel latte. I ten pan powiedział 8,80. Ja tak na początku zapłaciłam, wiecie, tak po prostu automat. I potem mówię tak do niego: przepraszam, ale ile ta kawa kosztuje? On mówi 4,40. Ja mówię, to czemu ja zapłaciłam 8,80? On mówi, bo chciałaś dwie. A ja mówię, ale ja nie powiedziałam, że two or twice albo coś. Wrócili mi w każdym razie 4,40. Ale powiem Wam, że kawa jest niesamicie słodka, ale już ja jestem osobą, która lubi słodkie kawy. Ale także nie myślcie sobie, że ja tutaj coś przesadzam, ale to już jest next level słodka. Także nawet jeżeli lubicie słodkie tak jak ja, to wydaje mi się, że to jest naprawdę za słodkie. Wypiję ją, bo ją wypiję. Ale jest, no dla mnie jest aż za mdła, za męcząca. Dajcie znać, jeżeli wypiłyście. Tylko że musi być z tej firmy, bo wiadomo. Ale dobra, odebrałam przesyłki. O Jezu, ale mi słodko. Na razie, słuchajcie, nie ściągam jeszcze dekoracji, bo znowu jak wracam do domu, to robili zdjęcia sobie Państwo. Także niech sobie jeszcze porobią, a jak przychodziłam, to widziałam, że inne domy też jeszcze mają dekoracje. O, widzę, że tutaj pan Filip, ktoś tu w starą kopertę z Amazonu zapakował maseczki. Pierwsza to są te maseczki, o których Wam mówiłam, że chyba dziewczyna mi ich nie wyśle, ale wysłała. I słuchajcie, cena za nie to jest hit, bo ja raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Za sześć maseczek zapłaciłam jej 2 funty 80. A tam była chyba sale, musiałam zapłacić, tam się płaci chyba funta za ten protection czy coś, za protection to jest 3,80. Chyba z przesyłką wyszło mnie 6 funtów, a mam masek raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Także poniżej funta za maskę, ale dlaczego ona się opłacała? Ok, pierwsza to jest Primark, także zwykła, nie miałam jej, no ale Primark, ale fajnie, arbuzowa, także jestem jej bardzo ciekawa. Nie miałam, koreańska, nie testująca na zwierzętach, wegańska, także jestem jej ciekawa. Tutaj mamy te, które ja akurat znam, oczywiście to samo, nie testują na zwierzęta i tak dalej. Skin Hack, nie wiem, czy akurat to miałam, ale na pewno z tych cukierkowych miałam. Mamy też Garnier, a Garniera maskę za funta nie dostaniemy nawet jak. Jest to bomba Moisture, taka mocno nawilżająca. Ja osobiście uwielbiam te maseczki z Garniera. Sylwia z kanału Sylwian Glitter tak samo. Świetne są te maski, także tutaj już wiecie, się udało. I teraz zobaczcie, maseczki Matte Beauty, one są bardzo drogie, dlatego ja ich nie kupuję, bo 4 funty 50 kosztuje jedna. Oczywiście na promocjach tych poświątecznych można je kupić za dwa, jak wiecie, kilka razy mi się udało, ale w tamtym roku mi się niestety nie udało. I tą Wonder Woman wydaje mi się, że miałam. Wydaje mi się, nie jestem pewna, bo wiecie, czasem też jak przeglądam coś w internecie, to mi się później myśli, że ja miałam, a nie miałam. W każdym razie ta. I Muppet też wydaje mi się, że miałam, ale ponownie nie jestem pewna. Nawet jak miałam, to miałam je z 2-3 lata temu, także Mam teraz to. I jedna, której na 100% nie miałam, jest to Megatron Face Mask z Aloe Vera i jest to właśnie z Transformersów. Także super. No, wydaje mi się, że naprawdę super cena za te maski i coś innego. A kolejną rzeczą, którą kupiłam, jest to maseczki. Zaraz Wam pokażę. Też z firmy Mad Beauty. Patrzcie, jestem przygotowana. YouTuberka Sylwia uczy się po 5 latach, że jak się otwiera paczkę, to lepiej mieć ze sobą nóż. Co tu jest? Aha, pani mi użyła swojego starego. Dobra. Zacznę od tego, co mamy tutaj, a mianowicie jest to zestaw trzech masek z Mad Beauty ze współpracą z... One nawet nie były, słuchajcie, wyciągane, one są nadal przyklejone, wow. Ze współpracą z Friends i mamy tutaj taką maskę. Mi się wydaje, że one będą bez... Bo tu mamy sofę, tutaj mamy ogórkowa, tutaj mamy zieloną herbatę i tutaj mamy awokado i to są maski z Friends i ten zestaw, słuchajcie, u niej, u tej pani zapłaciłam 2 funty za cały zestaw. W ogóle za te dwie rzeczy, które Wam zaraz pokażę, zapłaciłam 4 funty. Ponownie dobra przesyłka 2,29 to jest 6,29, 7 funtów, ale co ja mam jeszcze, to już Wam pokażę. Mam jedną rajstopę, mam drugą rajstopę, możecie się już domyślać, co to jest. Mam czapkę i mam sukienkę. Proszę bardzo. Proszę, proszę, proszę. Dobrze widać? Dobrze. I rękawy. Za to zapłaciłam 2 funty, słuchajcie. I co to jest, słuchajcie, bo my co roku mamy w pracy Christmas Jumper Day i ja w tym roku stwierdziłam, że skoro poszalałam, jeżeli chodzi o kolor różowy, jak było, że na różowo, potem z Halloween, no też troszeczkę zaszalałam w porównaniu z moimi współpracownikami, to mówię, czemu nie zaszaleć też z Christmas Jumper i zamiast mieć tylko zwykły jumper, po prostu cała się przebrać w ten dzień na świątecznie i wpadłam na ten pomysł. Słuchajcie, moja menadżerka to podłapała i stwierdziłyśmy, że ona też sobie kupi taki strój, też go kupiła na Vinted, chyba dała 3,50 i będziemy obie takimi elfkami, także super, bo jak nasz team się ubierze w bluzy, no to nasz dział ma tylko menadżera, kierownika i ludzie są, więc jak my jako leadership będziemy właśnie w tych strojach jako śnieżynki i reszta będzie w strojach W Christmas Jumper myślę, że będzie to super. Jedyne co, nie mam butów, a nie chcę ubierać zwykłych do tego tenisówek, także chcę sobie zakupić różowe kozaczki na Temu. I tak chciałam czerwone, myślałam o czerwonych i różowych, ale zdecyduję się jednak na czerwone, bo pasują do stroju, a nie będę też zamawiać dwóch par, bo nie będę w dwóch parach chodzić. Także czerwone i będą pasować do tego i będę też w nich chodzić cały czas. Także mam strój na Christmas Jumper. Wiem, kupiłam bluzę na Christmas Jumper, którą widzieliście na haulu z Temu, ale to się nic nie stanie, ponieważ dzień wcześniej, dzień później, w dzień świąt, 24 ja i tak będę miała tą bluzę założoną, także vlogmaski przychodzą, także super. No, także takie zakupy. No i słuchajcie, właśnie został miesiąc do vlogmasów. Powiem Wam, dopiero co mi się wydaje, że było nam tak przykro, że to już koniec, że już nie ma tych otwierania tych okienek, tego codziennego nagrywania i oglądania. A tutaj już znowu zostało 4 tygodnie. Wy wiecie, jak to szybko zleci. W tym roku czuję się niesamowicie, powiem Wam szczerze, nieprzygotowana. Nie wiem, co mam na święta. Kalendarze słabiutko, mam tylko Glossy, Look Fantastic i ASOS. Jak wiecie, miałam w tamtym roku dużo więcej kalendarzy, chociaż nie planowałam, a lata wcześniej to już w ogóle była wysyp. Ale tak jak wiecie, ani nie było nic ciekawego na moją kieszeń, a kupować na siłę, żeby tylko zapchać czymś vlogmasy, to dla mnie jest to w ogóle bez sensu, bo liczy się jakość, a nie ilość, bo tak naprawdę mogłabym kupić 20 kalendarzy po 20 funtów tylko po to, żeby mieć 50 tych kalendarzy i na siłę nie będę nic kupować. Jeżeli chodzi o ten kalendarz maseczkowy, o którym Wam mówiłam, cały czas myślę, myślę, czy na... Znaczy wiem, że mi się przyda, ale no tak średnio Wam powiem z tą kasą dalej tak średnio, jak sobie pomyślę, że też jest Soap and Glory, a Soap and Glory to jest tak, no lubię, ja w ciągu roku nie kupuję tego Soap and Glory. Teraz znowu obniżyli ten kalendarz i właśnie napisałam do Sylwii, bo ona w tamtym roku kupiła ze mną go na promocji i jestem ciekawa, już nie pamiętam, wiecie, to było rok temu, czy to już jest ten czas, że mam go zamówić, czy mam jeszcze czekać, bo jeszcze się obniży. Także zobaczymy. Także w tym roku tak o będzie z tymi kalendarzami. Oczywiście mama mi robi kalendarz. Ale tak nie wiem, jak sobie pomyślę, o czym ja będę mówić na tych vlogmasach. Jakoś w tym roku cieszę się, ale się też stresuję, że wiecie, że nie będę miała Wam co pokazać. Nie wiem. Nie wiem, jakoś tak mam bardzo dziwne uczucie mieszane co do tego. Wiecie, w tamtym roku miałam już jakieś opaski, jakieś okulary.
Nie wiem, w tym roku dziwnie. Dziwnie. Może jak będę miała już choinkę, też tutaj w tym rejonie tutaj jest dla mnie za dużo. Nie mamy samochodu, żeby tak jak chciałam tego stołu się pozbyć. Myślałam, że to trochę będzie inaczej wyglądać. Nie pamiętam, gdzie ja w tamtym roku trzymałam bieżnię. Tu była choinka, to gdzie była bieżnia? Nie mam pojęcia. Także będę musiała to wszystko sobie jakoś w głowie poprzestawiać i myślę, że będzie ok. Dobra, ja idę czytać książkę, bo gadam i gadam i gadam i gadam. A stary dalej śpi. Słuchajcie, jestem. Byliśmy na tych zakupach. W sensie mieliśmy najpierw pojechać do normalnego sklepu, ale zanim się wyszykowaliśmy, to stwierdziliśmy, że na takie w miarę normalnie jedzenie, picie pojedziemy jutro. A mówię, dobra, Buster chce Ci kupić prezent na urodziny. Słuchajcie, skończyło się na tym, że kupiliśmy mu w prezencie, znaczy Bustuś mu kupił skarpety te termo takie, co takie ciepło mocne dają. I tyle. Po prostu nie było nic ciepłego, jeżeli chodzi o ciuchy dla mężczyzn. Wszystko było takie cienkie. No nie, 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 w ogóle, przepraszam. Myślałam, że overtime <laughs> przyszła, ale to nie. Ale byliśmy w tym Matelanie, tam kupiliśmy skarpetki i kupiłam kubek. Nie mogłam się powstrzymać, ale zobaczcie cenę. Z 4 funtów 50 na funta były tylko dwa. Oczywiście mi nie potrzeba dwóch. Ja nie lubię standardowej dynki, ponieważ jest bardzo popularna, a ta jest fajna i uważam, że to jest taki kubek, który niekoniecznie musi być używany w Halloween, bo tak naprawdę na każdą porę roku jest fajny, a za funta jest super. Ja Wam powiem, że ja zgłupiałam z tymi kubkami. Jak ja widzę, jakie Wy macie kubki świąteczne w Pepco, to jest takie zazdro, że wow. Byliśmy też w PC Home. Nie mogę Wam pokazać, co kupiliśmy, bo <laughs> nie chcemy, żeby on wiedział, chcemy mu dać po kinie, jak wrócimy, żeby miał. Bo jak my pójdziemy do kina, to on i tak nie będzie jadł tej kości na kolację i do kina, więc dostanie po, ale jest taka wielka, taka wielka kość. Tak, taka duża. I zaszłam do Superdruga, słuchajcie, bo otworzyli Superdrug tam właśnie w Kempston, co jest mega fajne. Weszłam, ponieważ potrzebowałam farby do włosów. Były dwa za 12 chyba, także bardzo tanio. I weszłam sobie na dział z tymi fruity żelami, które wiecie, ja lubię, z kartą Superdrug. One są tylko po 99p i mają trzy nowe zapachy. Dla tych z Was, które próbowały i były zadowolone, tak jak ja, z poprzednich zapachów. I mamy tutaj karmel z pistacją, limitowana edycja. Mamy Frosted Cranberry, czyli taki bardziej zimowy już zapach. I mamy wanilia z lawendą. Także to są trzy zapachy i tak jak mówię, po 99p. W ogóle kolorystycznie fajnie. I przez pół ceny też były mgiełki do ciała. Dość duże.
One są w ogóle super, bo są tanie, nie są testowane na zwierzętach i są wegańskie. Mine Fragrance Red Fruits number 21. Ile tu jest mililitrów? 250, słuchajcie, i one są teraz na promocji za 4,25 jakoś tak, a pachnie super, także stwierdziłam, że sobie wezmę. Prawdopodobnie będę używać jej w pracy, ponieważ no tam jednak się nagonię, nagonię, nabiegam. Co ziaba. Fajnie pachnie. Chcesz powąchać? Dla niego za mocny, ale super pachnie. Jestem zachwycona. Także jak ktoś szuka, to połowa ceny i zapachy. Jestem ciekawa, nie wąchałam ich, ale każdy z tych zapachów, który miałam, fajnie mi się sprawdził, więc coś nowego mam. Uwielbiam rzeczy do kąpieli. Także tyle tylko zakupów zrobiliśmy. Nic więcej nie zostało zakupione. Rachunki, rachunki, rachunki. No. I co? Zrobiłam malutkie zamówienie na Temu. Miałam 30 funtów na koncie Temu z jakichś tam cashbacków i w ogóle. I zamówiłam zamówienie. Zamówiłam zamówienie właśnie za tą sumę, czyli nic w sumie nie zapłaciłam. I zamówiłam poszewki już na poduszki świąteczne, bo uwielbiam nasze zdjęcia, ale jednak w czasie świąt chcę mieć mega świąteczne. I tym razem zamówiłam troszeczkę droższe te poszewki, bo jestem ich jakości ciekawa. I też, żeby były cztery, które wszystkie ze sobą współgrają, bo ja już nawet nie pamiętam, jakie miałam w tamtym roku. Zamówiłam wycieraczkę pod drzwi z labradorami i z czapkami, taką większą. Zamówiłam zestaw do robienia biżuterii dla Marysi i zamówiłam jeszcze jedną rzecz, ale nie pamiętam. W każdym razie teraz mam kody i kilka rzeczy wkładam do koszyka. Kiedy zrobię zamówienie, nie wiem, muszę zobaczyć, kiedy mam te kody. Ale nieważne, słuchajcie, Andrzej wpadł mi na super pomysł, bo mówię do niego, kurde, jak mam wziąć popcorn i kolę w kinie? On też zawsze bierze popcorn i kolę, bo chciałabym też wziąć kawę. A nie lubię wchodzić, już siedzieć, wychodzić, żeby iść do tej Costy, która jest w kinie. I dopiero Andrzej mi mówi, to weź sobie kubek, ten, który masz, którego używasz, wiecie, ten z liśćmi z tamtego roku, co kupiłam. Jak ci tam zrobią kawy, to wtedy wkładasz go do torebki i się nie musisz martwić. Ja mówię, Boże, ty to jednak jesteś mądry mąż. Także mam mądrego męża. I co? Idziemy na jego urodziny. On się teraz idzie kąpać. Mamy dosłownie stolik za 55 minut, ale restauracja jest 5 minut od nas samochodem, także jest szybciutko. Ja idę czytać książkę. Jedną dzisiaj już skończyłam, drugą zaczęłam i jest bardzo ciekawa. Także czytam książkę i czekam na męża. Wiecie co? Jednak się z Wami łączę chwilę po. Weszłam sobie teraz na Facebooka, na Instagrama, tak popatrzę, co tam się dzieje. I powiem Wam, że trochę jestem w szoku, bo Są te posty o tej zadumie, o tym, że trzeba się wyciszyć dzisiaj i tak dalej, i tak dalej. I te same osoby robią rolki z cmentarza, jak zapalają te znicze. I sobie tak myślę, czy serio pokazywanie grobów i to, jak zapalamy świeczkę, jest takim wyciszeniem się? Nie wiem, nie chcę tutaj nikogo obrazić, mam nadzieję, że tego nikogo nie obraziłam, ale nigdy w życiu mi nie przyszło, idąc do kogoś na cmentarz, żeby wyciągać telefon i robić zdjęcie grobów albo robić sobie rolkę, jak zapalam tego znicza. I jeszcze mówić, że to jest czas zadumy. Nie wiem, ja tego nie rozumiem. Ja w ogóle ostatnio dużo rzeczy nie rozumiem. W takim sensie zachowań ludzkich. Wiem, że dużo moich zachowań ludzie nie rozumieją, także to jest całkowicie normalne. Ale nie wiem, po prostu wiem, tak mnie uderzyło strasznie, ile tych zdjęć z tych grobów jest i tych rolek. I te same osoby właśnie mówią, że jest ta zaduma. Nie wiem, no, dla mnie to się gryzie ze sobą. No gryzie się ze sobą i tutaj to zostawię, po prostu czułam, że muszę to powiedzieć i to nagrać. Albo jest zaduma, albo jest robienie rolek na Facebooka, czy tam na Instagrama, żeby pokazać, że się zapaliło znicze. No nie wiem, no nie rozumiem tego. Oświećcie mnie, może zrozumiem. A teraz już naprawdę kończę. Idę. Ja i mój przyjaciel. I słuchajcie, jestem w domu na koniec, jest 11:03. Dosłownie 5 minutek temu wyszliśmy do domu i mówię, połączę się z Wami na koniec i idę się wymyć i będę czytać książkę. Może sobie winka naleję tego, co wczoraj rozpoczęłam. Słuchajcie, jedzonko przepyszne, tak się nażarłam, plus ten wielki popcorn w kinie. Nie wchodzę jutro na wagę, po prostu nie chcę sobie tego robić, szczególnie, że jestem, tak jak wiecie, przed kobiecymi dniami i już teraz, dzisiaj rano nie mogłam na siebie patrzeć, jak wyglądam, twarz, włosy, ciało, wszystko. Także jeszcze się ugryzam w język i nie chcę sobie dowalać, ale nieważne. Urodziny bardzo udane, słuchajcie. Młody, jak się cieszę z kości. Słuchajcie, film petarda nad petardami. Po prostu tak to odwalili, że jestem w szoku. Świetna fabuła, świetny film, fajna akcja. Śmieszny był też momentami, tylko nie tak głupkowato śmieszny, tylko tak naprawdę te teksty, które tam jechały. Nie wiem, jak oni to przetłumaczą na polski, czy to będzie takie śmieszne w języku polskim, te przekleństwa, ale po angielsku to po prostu było takie śmieszne. Naprawdę było kilka sytuacji, że wszyscy w kinie się tak mocno śmiali. Ja byłam w szoku, jak już się pojawiły napisy końcowe, bo tak mi zleciało, jakbym pół godziny tam siedziała. Wiecie, krótki odcinek na wspólne, a to był cały film. Także szczerze polecam Wam. Szczególnie, że mam emocje jakby O pamięć odświeżoną, bo jak wiecie, obejrzałam pierwszy i drugi w ostatnich dwóch dniach. I tak jak pierwsza mi się bardzo część podobała i druga, tak moim zdaniem trójka to jest kosmos, to jest po prostu kosmos. Jeżeli nie możecie iść do kina, poczekajcie, jak będzie w internecie i sobie obejrzyjcie, bo naprawdę, no wow, ja jestem zachwycona i na pewno jeszcze obejrzę ten film. A tak jak mówię, teraz właśnie grzeję sobie wodę na butelkę, idę się szybko umyć i nie będę się jeszcze kładła, bo obawiam się, że wtedy zasnę. Zdrzemłam się teraz w samochodzie, bo mówię, trochę się zdrzemnę w aucie, to może wytrzymam trochę dłużej z książką, bo jest taką czytam książkę teraz, że to jest w ogóle wow, ale myślę, że skończę ją jutro, znaczy na pewno ją skończę jutro, bo już jestem ponad w połowie, a dzisiaj ją zaczęłam. I w następnym vlogu Wam o niej opowiem. Także dziękuję, że byliście ze mną w tym vlogu urodzinowym dla Andre. Dziękuję za wszystkie życzenia, które napisaliście mu już na YouTubie lub na Facebooku. Myślę, że spędził bardzo, bardzo miły czas i miły dzień. Teraz już jest ze swoimi kumplami na grze. A ja idę się myć i przebierać. Buziaki, papa.